Wodociąg, który budujemy na odcinku prawie czterdziestu kilometrów. Jest to sieć wodociągowa przechodząca po południowej stronie gminy Maciejowice i obejmuje wioski Uchacze, Kawęczyn, Strych, Tyrzyn, Wróble, Wargocin. W sumie około trzystu przyłączy wodociągowych. Zatem pozostanie tylko do zwodociągowania pozostała część gminy. To są odcinek jeszcze spory, bo około osiemdziesięciu kilometrów. Następna inwestycja to jest rozpoczęta w tym miesiącu budowa kanalizacji w miejscowości Maciejowice. Obejmuje dwie ulice. Ulica Niecała i ulica Kozia. Wykonanie jednej przepompowni oraz około trzydziestu przyłączy kanalizacyjnych, kwota ponad pięćset czterdzieści tysięcy złotych. Najprawdopodobniej wszystko na to wskazuje, że zostanie oddane, oddana ta inwestycja jeszcze przed Bożym Narodzeniem.